Przed nami kolejna edycja Biegu Mikołajkowego. Już w niedzielę spotkamy się tutaj w hospicjum na Piaskowej Górze w Wałbrzychu. My dzisiaj jesteśmy w hospicjum, a naszym gościem jest Renata Wierzbicka, społeczna prezes hospicjum. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Takich czapek w niedzielę tutaj będzie z pół tysiąca co najmniej.
Tak, myślimy, a jesteśmy pewni, że będzie około 500 biegaczy dorosłych, ale też jeszcze będzie sporo dzieci, więc myślę, że to będzie ponad 500 osób biegnących.
To teraz uporządkujmy wszystko. W samo południe wystartuje bieg, w którym weźmie udział właśnie pół tysiąca zawodników. Oni już są zgłoszeni, lista jest zamknięta.
Tak, to jest główny bieg dla osób powyżej 16 roku życia i on się odbywa o godzinie 12. Tutaj młodzież i dorośli będą mogli w tym pobiec biegu, a oczywiście ci, co nie biegną, to też przechodzą, mogą przejść.
Kilkukilometrowa trasa tutaj po Piaskowej Górze.
5 kilometrów, stała trasa, ona się nie zmienia. Mikołajowa ani Mikołaj nie zmienia trasy.
Co ważne, warto przypomnieć o tym, bo może nie każdy pamięta, ale tego dnia biegacze są w strojach Mikołajów. Wy zachęcacie do tego, żeby to nie była tylko czapka, ale żeby to był nawet cały strój. I takie osoby też się zdarzają.
Tak, oczywiście ta inwencja twórcza każdego, kto tutaj biega, jest po prostu niesamowita. Z roku na rok wymyślają różnego rodzaju stroje, ale oczywiście są to stroje Mikołaja. Każdy, kto się zapisał, otrzymuje tradycyjnie koszulkę z logo i z informacją, że to jest piąty bieg mikołajowy, czapeczką. No i to jest najważniejsze, będzie nas po prostu czerwono. Na głowie będą czapeczki i też wszyscy, którzy dodatkowo będą biec, a będą biegły dzieci wcześniej, o godzinie 10:30 rozpoczynają się biegi dla dzieci, też będą mieć czapeczki, będzie też kolorowo.
Z jednej strony chodzi o to, żeby pokazać trochę, że takie miejsce w Wałbrzychu jest, ale ten drugi ważniejszy cel to jest zbiórka, po prostu zbiórka pieniędzy na wasze potrzeby, na potrzeby dzieci.
Tak, oczywiście najważniejszy cel to jest zebrać środki dla dzieci terminalnie nieuleczalnie chorych, które są pod opieką Wałbrzyskiego Hospicjum, spełnić ich marzenia i dzieci po zgonach po odejściu bliskiej osoby w naszym hospicjum domowym, stacjonarnym bądź poradni. To jest najważniejszy cel, ale w tym roku mam za trzeci cel, można powiedzieć, przyjęliśmy sobie, że chcemy odwiedzić Kotlinę Kłodzką. Rozpoczynamy od Lądka Zdroju, chcemy być w szkołach, na ulicy, zastukać do drzwi i po prostu być tym Mikołajem 6 grudnia.
Nieście radość.
Tak, zobaczyć ten uśmiech po tej tragedii, która tam jest, zobaczyć ten uśmiech mieszkańca.
Może to nie będą wielkie prezenty, ale jak zobaczą Mikołajową i Mikołajów, którzy tam będą, to pewnie ten uśmiech się pojawi na twarzach.
Dużo dzieci macie pod opieką, jeżeli chodzi właśnie o hospicjum w Wałbrzychu?
W hospicjum po odejściu bliskiej osoby mamy 38 dzieci, a jeżeli chodzi o dzieci, które rehabilitujemy, 60 z miasta i z powiatu wałbrzyskiego.
Blisko setka podopiecznych. Wy spełniacie ich marzenia po tym biegu mikołajkowym. To są wielkie, niewyobrażalnie marzenia, czy to są proste rzeczy?
Nie, to nie są wielkie rzeczy, ale najczęściej są to rzeczy, o których marzą rodzice, a dzieci nie myślą o sobie, nie są egoistami, tylko myślą o tych, którzy z nimi są. Najczęściej, jeżeli odchodzi mama, to myślą o tacie, o babci, o cioci, o tej osobie, która z nimi po prostu przebywa. To jest takie bardzo miłe, a na końcu o sobie. Zawsze mówię, nie no proszę, wybierzcie. To też jest ważne, żebyście dla siebie ten prezent mogli zakupić, ale myślą przede wszystkim o tych osobach, z którymi pozostali. Jeżeli chodzi o dzieci, które są rehabilitowane, te, które są bardzo leżące, takie, które nie artykułują tego, to rodzice po prostu mówią, czego tak naprawdę potrzebują i my to zakupujemy i potem przekazujemy.
Dużo udało się zebrać w ubiegłym roku, bo to jest kolejna już edycja tego biegu.
Tak, co roku więcej zbieramy środków. Nie odpowiem teraz, bo akurat, przepraszam, nie przygotowałam się, ale to nie były małe środki.
Ale prezenty właśnie
Spełniliśmy wszystkie marzenia. I dzieci te rehabilitowanych, i dzieci po zgonach, i mało tego, jeszcze zakupiliśmy prezenty w hospicjum domowym, stacjonarnym, bo przecież my tutaj też obchodzimy święta Bożego Narodzenia z rodzinami. Bo taką jest, to też jest taka tutaj tradycja, że zapraszamy rodziny w dniu Wigilii i jesteśmy, i pacjenci kupują prezenty. Oczywiście my kupujemy prezenty, a pacjenci przekazują to swoim rodzinom, tak? Tym, którzy są w tym dniu, wyjątkowym dniu, pewnie ostatnim dniu, ale są.
To jest tak, że tutaj mówimy o tym, że bieg wpisowy z tego biegu właśnie na wsparcie tej inicjatywy, ale to ten festyn mały, te biegi dla dzieci wcześniej. Tu będzie taki mały festyn, gdzie będzie można właśnie wrzucić do puszki, kupić ciasta i tu zapraszacie wszystkich mieszkańców Wałbrzycha i okolicznych miejscowości.
Tak, od kilku dni mówimy o tych ciastach, mówimy o loterii, która tutaj będzie przy hospicjum. Każdy los wygrywa. Nieważne jest, co tam w tym losie jest, ale tak naprawdę można wspomóc to wyjątkowe przedsięwzięcie. Będziemy mieć ciasta, kawę, herbatę, zapraszamy. Już dzisiaj kilkanaście telefonów odebrałam, pytają, czy mogą piec ciasta. Oczywiście, pieczesz, możesz przyjść, przynieść nam go w niedzielę od godziny 6 rano do godziny 10, ale możesz też kupić i skosztować ciasta kogoś innego, kto tutaj upiecze i do nas doniesie. Także Ogrom osób, które chcą pomagać, jest tutaj niesamowity. Spotykamy się z dużym ciepłem, takim wyrozumiałością. No, najważniejsze, że nasi sąsiedzi są <laughs> wyrozumiali, bo jednak od godziny 6 tutaj jest gwarno już, bo układamy, przekładamy. No i będzie bardzo dużo osób, tak? Bo biegnących jest 500, do tego przychodzą dzieci, dzieci przychodzą z babcią, z dziadkiem, więc no, tych osób będzie bardzo, bardzo dużo. Myślę, że około 1000 to będzie tak lekko, ale ci, którzy pobiegną, to zostaną ci, którzy mogą kupić ciasto, mogą w niedzielę zaprosić swoją później rodzinę i powiedzieć, że wsparli Wałbrzyskie Hospicjum i nie tylko, wsparli też mieszkańców Kotliny Kłodzkiej, a my to zrobimy 6.
Cieszycie się, spodziewała się Pani, że na początku, jak zaczynaliście tę ideę, że to rozrośnie się do takich rozmiarów, bo ta inicjatywa z roku na rok cieszyła się coraz większym zainteresowaniem. No teraz już myślę, że sami ograniczacie do tej liczby pół tysiąca biegaczy ten limit, bo no, są też pojemności trasy i możliwości organizacyjne, ale no, rzesza ludzi pomaga tak naprawdę.
Tak, rzesza ludzi pomaga, dużo osób jest nie tylko z Wałbrzycha, ale i z okolic. Przyjeżdżają też z kraju, podoba im się to, co się tutaj dzieje. Ja zawsze powtarzam i powtarzam, że pomaganie jest piękne, tak? A hospicjum to jest życie i jeżeli będziemy mówić o tym miejscu, a pokazywanie nawet miejsca hospicjum, gdzie odchodzi się, rzeczywiście odchodzi się na tą drugą stronę, ale bardzo spokojnie, to też jest bardzo ważne, bo jeżeli ktoś tu raz przyjedzie i zobaczy to miejsce, bo przecież obejdzie sobie hospicjum naokoło, może nie wejdzie do środka, ale widzi, co się tutaj dzieje, to też jest ważne. Mówienie o hospicjach, o życiu i o spełnianiu marzeń to jest też bardzo ważne, bo przecież zawsze zostaje ktoś po tej osobie, tak? Zostają osoby żywe i to, co mówię i będę mówiła do końca życia. Hospicjum to jest życie, zostają rodziny, dzieci, a my możemy w takim małym stopniu, tak naprawdę w małym stopniu pomóc tym, którzy o czymś marzą, a my te marzenie, jadąc 6 grudnia od rana w Kotlinę Kłodzką, możemy zobaczyć ten uśmiech. Ja w tamtym roku biegałam po wałbrzyskich szpitalach, Mikołajowa, przepraszam, biegała z Mikołajami po wałbrzyskich szpitalach i po ulicy.
Mhm.
I powiem wam, że to było niesamowite, jak ludzie zatrzymywali się i dostali niewielką ilość cukierków, ale dostali i chcieli zdjęcia i mówią, nawet w szpitalach mówią, Boże, a ja myślałam, że Mikołaj do mnie nie przyjdzie.
Rokrocznie to wydarzenie wspiera rzesza ludzi, rzesza wolontariuszy. To nie odbyłoby się, gdyby po prostu nie ich pomoc.
Tak, wolontariuszy takich zewnętrznych, bo są wolontariusze, którzy są przy pacjentach i wolontariusze zewnętrzni, ich jest po prostu coraz więcej i to jest dla nas taki miód na serce, bo widać, że rzeczywiście oni potrafią się tutaj włączyć w to, Potrafią popołudniami, bo w godzinach popołudniowych pakujemy pakiety startowe, pakujemy losy. Nikt nie narzeka, każdy tutaj bardzo chętnie przychodzi. Każdy wie, że pomaga komuś. Może nie stać nas wszystkich na pewne rzeczy, ale ta pomoc jest po prostu najważniejsza i to jest dla nas takie dobro dodane. Zresztą będziemy widzieć na tym biegu, ile będzie wolontariuszy. Jak ja to mówię, od przedszkola do Opola, od osób bardzo młodych do osób, które są już wiekowe, już dzwonią i proszą, żeby z nami tutaj być, że będą sprzedawać ciasta, że będą robić herbatę, że będą przy losach. To jest naprawdę magia, magia Mikołaja, który po prostu będzie 6 grudnia. W tym roku pierwszego tydzień wcześniej, bo robimy to tylko i wyłącznie w niedzielę, bo wtedy jest nas po prostu więcej i bezpieczniej. Gdybyśmy zablokowali w sobotę tutaj drogi na Piaskowej Górze, to nie wiem, czy mieszkańcy byliby szczęśliwi.
Czyli zapraszamy, podsumowując, zapraszamy w najbliższą niedzielę, godzina 10, tutaj przy hospicjum na Piaskowej Górze. 10:30 startują te biegi dla dzieci, rozumiem, że będzie kiermasz, można będzie wrzucić do puszki pieniążki, będzie można kupić ciasta, o 12 start biegu głównego.
Tak. Tak, tak. Tak, start o godzinie 12, bieg główny pod hospicjum, wybiegamy. Ja przepraszam za utrudnienia z tego miejsca mieszkańców i naszych sąsiadów, ale to jest tylko raz w roku. Raz w roku ta rzesza wyjątkowych ludzi z całego Dolnego Śląska i nawet już dalej jest z nami, wspiera nas, kibicuje nam, tak? 500 osób to jest naprawdę bardzo dużo. Dodatkowo będzie około setki dzieci, no i też dorosłych, tak? Ci, którzy nie biegną, mogą przejść. Jeżeli przejdą, to też jest takie dobro dodane. Mówienie o tym miejscu to jest też coś wyjątkowego. Pamiętajcie, że hospicjum to jest życie, to jest wyjątkowe miejsce. Pracują tu wyjątkowe osoby, przebywają tutaj do odejścia też bardzo wyjątkowe osoby. Pozostają rodziny, które potrzebują naszego wsparcia i my to robimy. My to robimy tak, jak tylko najlepiej potrafimy. Czy dobrze? To ocenią mieszkańcy i ci, którzy nas tutaj wspierają. Ja bardzo dziękuję z tego miejsca pani Ilonie Bujalskiej, staroście wałbrzyskiemu, wójtowi gminy Stare Bogaczowice. To są osoby, które są co roku z nami i co roku nas bardzo mocno wspierają. Koła Gospodyń Wiejskich. Coraz więcej tych osób jest na naszej drodze, bo wiedzą, że to, co robimy, trafia do tych, którzy tego naprawdę potrzebują. A my w tym roku pędzimy 6 grudnia do Kotliny Kłodzkiej, żeby zobaczyć wyjątkowy uśmiech na twarzach tych osób, które straciły niejednokrotnie cały dorobek swojego życia.
Zapraszamy w niedzielę tutaj przed hospicjum w Wałbrzychu. Renata Wierzbicka, społeczna prezes hospicjum w Wałbrzychu. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.